Siemano, tutaj Rafson z kanału RafsonGames i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Battlefield trzy. Dzisiaj sobie zagramy technikiem z bronią M cztery A jeden, z pistoletem M jeden dziewięć jeden jeden z tłumikiem, yy, z rakietnicą z M A W, z palnikiem oraz specjalizacją bieg. Okej, no to wchodzimy do akcji. Tutaj jest jakaś pustka dziwna. Gdzie ja mogę się kierować? Aha, źle idę, okej. Muszę iść tą stroną. Okej, tutaj mogę zabić? Kurwa. Zajebał mnie. Ile tutaj jest osób? osiemnaście. Ta. Tutaj jest mój gościu, okej. Tutaj. Może być. Kurwa. Tutaj może być snajper. Kurwa. Ajajaj. Trochę tam grałem tą bronią. Tylko niestety nagranie nie wyszło. Jak, jak to u mnie zwykle bywa. Gdzie? Ja pierdolę, serio? Nie no. O Boże. Szybko zajmować. Sorry. Dobra. Uratowaliśmy bazę C.
Tutaj mogą być. Nice. Zabiłem wroga. Pierwszego. Tylko ktoś już mnie zajebał. Kopyt dziewięć trzy. O, uratowałem się, okej. Dobra, uciekaj, uciekaj. Dobra. O Jezus, kurwa. Zabiłem wroga, okej. Nie no, ten gościu jest doświadczony strasznie. Niewiele mi brakuje do poziomu drugiego technika. Okej. Granat. Ach, nie wyszło, okej. O, tutaj są. Nice. Technik, poziom drugi. Okej, zapieprzamy dalej. No i zrespimy się u jakiegoś gościa. Tutaj nie. Granat. Dobra. Nice. I tak powolutku wchodzimy do akcji. Powoli zabijamy ich. Jak należy. Ajajaj. Zabił mnie, niestety. Ale mamy asystę. Dobra, uzdrowili mnie, okej. Uciekaj, uciekaj. Kurwa, nie wyszło mi. A szkoda. Ale mam za to asystę. Kurwa, mać. Zabiję go czy nie? Tego snajpera. Ach, nie wyszło. Okej. Ach, cholera, nie wyszło. Szkoda. O, ktoś mnie uzdrowił, okej. Ach, znowu mnie zabili.
pięć na pięć staty. Przyzwoite. Jak dla mnie. Koszę wszystko, Michałku dwanaście i Adam. Okej, zrespię u niego. Granat. Wygrywamy jak na razie, to dobrze. Kurwa. Wygraliśmy, nice. Ładnie. No to może kolejny pojedynek z tą bronią. O, wbił nam się poziom piąty chyba. Jakiś pistolet dostaliśmy. Nowy. To znaczy, przepraszam was bardzo, poziom czwarty dostaliśmy. Okej, no to wchodzimy do kolejnej bitwy. Okej, jesteśmy z powrotem. Mm, jesteśmy na mapie Deathmatch, drużynowy. No i lecimy. Tutaj jest jeden. Dobrze. Tutaj jest. Nie zasłaniaj mi, człowieku. Ajajaj, dobra.
Dobrali nam się do dupy ludzie! Weźcie się, przyłóżcie!
Ktoś mnie tutaj oślepia, albo mój e, sprzymierzeniec mnie oślepia. Tutaj będzie. Tutaj będą, ok. Ktoś tutaj samochodem zapieprza. Tutaj będzie.
Kurwa, straciliśmy prowadzenie!
Ej, miało być zero tanków, do chuja pana. Co robi tutaj tank?
Nie wiem, może się zrespił kogoś. O, właśnie na przykład tu. Tutaj jest. Dobra. Ajajaj. Ktoś mnie zaatakował z tyłu.
Macie tam w pobliżu wrogiego żołnierza. Odbiór.
Nie, nikt nie przeszył, a szkoda. Tutaj jest. Kurwa. A, ostatni. Jak zwykle. Tutaj jest. Kurwa. Ty chuju. Tutaj jest jeden. Nie no, drużynowe deathmatche są strasznie trudne. Bo mamy aż dwunastu wrogów. A nas jest tylko czterech. Może ktoś tutaj będzie? Nie wiem. Tutaj jest? A, cholera. Ktoś mnie z lewego boku mnie jebie. Jebnął. Dlaczego jestem nie w drużynie? Aha. Nie wiem. Tutaj jest? Ach, cholera. Nikogo tutaj nie mogę zabić niestety. Może tutaj? A, cholera. Jak mnie zaskoczył.
Końcówka będzie czy nie? Drużyna B, B na razie wygrywa. Tutaj będzie. Wreszcie kogoś zabiłem. Okej. No nie, serio czołgiem ma, macie mnie jebać? Naprawdę? To nie jest uczciwe. To jest serwer z no tank. A nie only tank. Tutaj był. Po prawej stronie. Fuck. Zbliża się końcówka tej gry. Jest. Okej. Drugi zabity. Ale niestety przegraliśmy. dwa na dziewięć. Katastrofa jakaś. Okej, no to tyle na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Na razie i cześć.